Lata 90., uparcie romantyzowane przez współczesną młodzież, to były tak naprawdę mroczne czasy, w których nasza rodzima branża giereczkowa działała na zasadach partyzanckich, niespecjalnie mogąc konkurować z tuzami nawet z zamiedzy. Niekwestionowaną specjalnością naszych twórców były gry przygodowe, które z racji na swoją formułę nie wymagały dużego nakładu środków, a tak naprawdę liczyły się chęci, zapał i entuzjazm, dzięki którym można było wypchnąć na świat całkiem zgrabny produkt. I dziś chciałem wam opowiedzieć o takiej właśnie, można by rzec, perełce. Siemanko, z tej strony Maxior i dziś opowiem wam o wydanej wyłącznie na sprzęt biurowy grze Wacki – Kosmiczna Rozgrywka. Twórcy kojarzeni głównie z przeniesienia na komputerowe ekrany przygód Kajko i Kokosza, tym razem przenoszą nas w czasy i miejsce jeszcze bliższe sercom ówczesnych graczy, czyli na szare warszawskie blokowisko u schyłku zeszłego stulecia. Poznajemy dwóch nieco zblazowanych młodzieńców, Franca i Edka, którzy w wyniku niefortunnego zbiegu okoliczności zmuszeni są spędzać piękne polskie lato w mieście. Kiedy sytuacja wydaje się marna, lecz stabilna, a wskaźnik potencjalnej nudy do końca wakacji sięga zenitu, ni z tego nizowego przed oczami naszych dzielnych bohaterów materializuje się kosmita z planety Ksymena o dźwięcznym imieniu Argh. Tenże zielony jegomość powierza chłopakom niezwykle ważną misję odnalezienia porozrzucanych po ziemi fragmentów urządzenia ACME, które jest niezbędne do uratowania zagrożonego kolizją z meteorytem świata przybysza. Ponieważ zasadniczo chłopaki i tak nie mają nic lepszego do roboty, postanawiają dla zabicia czasu świat uratować. I w sumie warstwa fabularna do zbytnio lotnych nie należy, a cały scenariusz to tak naprawdę zbiór prostych gagów okraszonych dosyć rozbudowanymi cutscenkami pomiędzy poszczególnymi segmentami opowieści. Od razu rzuca się w oczy budżetowość całej produkcji. Aktorów jest tutaj dosłownie kilku, a ich gra pozostawia naprawdę sporo do życzenia. Muzyki niemal tutaj nie uświadczymy, dialogów poza cutscenkami właściwie nie ma, na czym zdecydowanie cierpi eksploracja świata, którego elementy aż proszą się o zabawny komentarz ze strony bohaterów. No i humor. Przaśny, nieco przeterminowany i balansujący na granicy dobrego smaku. No i znowu przyszedł pan Maruda, niszczyciel uśmiechów dzieci i bezcześci grę dzieciństwa. Tylko że nie. Bo pomimo wielu wad i niedoróbek, o których jeszcze tutaj wspomnę, gra posiada nieodparty urok i ludziom pamiętającym czasy raczkującej rodzimej branży od razu ciepło na serduszku się robi podczas obcowania z nią. Groteskowa, prosta i upitolona w pańcie oprawa graficzna nadal sprawia całkiem przyjemne wrażenie i nieźle wpisuje się zarówno w klimat szalonych lat 90., jak i samej zakręconej produkcji.
Formuła rozgrywki to znany i lubiany przez wszystkich point and click, w którym przemierzamy lokacje i używamy zebranych przedmiotów, próbując pchnąć akcję do przodu. No i tutaj mam pewien zarzut co do zagadek, bo rozwiązania niektórych są tak oczywiste, że wręcz wstydliwie banalne. Bardzo często jednak trafiamy na takie, których logika znana jest chyba tylko najbardziej spaczonym umysłom. Przykładowo, by przymknąć odstającą klapę, musimy w nią uderzyć głową Lenina, a owcy odbierzemy wełnę tylko karmiąc ją wcześniej gałązką. Brakuje momentami jakichś jasnych związków przyczynowo-skutkowych lub jakichkolwiek wskazówek naprowadzających nas na odpowiednie rozwiązanie. Wszystko metodą prób i błędów i klikania niemal na ślepo po całym ekwipunku. No i to w sumie też nie do końca, bo wzorem takich klasyków jak chociażby Goblins prowadzimy nie jednego, a dwóch bohaterów i niektóre czynności może wykonać tylko jeden z nich, a wyznaczenie do danego zadania nieodpowiedniego chłopaka poskutkuje jego koncertowym spartoleniem i co za tym idzie uszczupleniem paska energii. Trzy takie wpadki w jednym segmencie oznaczają porażkę i zakończenie rozgrywki. No i wyobraźcie sobie, że na Windowsie 10 z jakiegoś powodu nie mogłem wczytywać save'ów. W związku z czym byłem zmuszony przejść grę na raz. Powiem tylko, że było wesoło. Kilka zagadek ma też zwyczajnie błędy i wspomniana owca po nakarmieniu czasami staje się nieaktywna i pozostaje tylko wczytać save'a. Albo zacząć od nowa, jeśli jesteś mną. Zagadka w laboratorium ma problem z animacją chwytaków, przez co niezwykle łatwo o błąd w manewrowaniu nimi i tym samym skuchę. Same powtarzające się predefiniowane kwestie bohaterów też potrafią męczyć. Miłym urozmaiceniem za to jest lektorka, która przynajmniej czyta nazwy przedmiotów w naszym ekwipunku.
Zdjęcie Ebeka.
Przepraszam, co?
Zdjęcie Ebeka.
Kogo?
Ebeka.
Nie no, kogo?
Ebeka.
No dobra, raz jej się dziwacznie przeczytało, nie ma się przecież czego
Przepustka ze zdjęciem Ebeka.
No przynajmniej jest konsekwentna. I to tyle, jeśli chodzi o Wacki. To malutka, tania, niedopracowana i przestarzała pod wieloma względami produkcja. Jednocześnie jest nad wyraz urocza i stanowi swoistą kapsułę czasu dla całej rodzimej branży giereczkowej. Przaśny humor i prostacka fabuła również potrafią ująć, dlatego to zdecydowanie tytuł, który warto zaliczyć na swojej gamingowej drodze. I tą myślą z mrocznych czasów kończę. Cześć!
Woła cię przygody głos, donośny głos. Nie, nie, nie wahaj się, za nami idź,
Bo przecież chcesz
ciekawie żyć. Nie wahaj się, za nami.